Wyobraź sobie taką sytuację. Wybija godzina zero. Po długich szaleństwach i chwili odpoczynku grono gości schodzi się ponownie na parkiet. Ustawiają się kręgiem wokół was. Być może nie oczekują od tej sytuacji zbyt wiele. Część z nich jeszcze rozmawia, część z nich się śmieje. Ktoś próbuje kogoś uciszyć, a ktoś ze znudzoną miną, pustym wzrokiem patrzy gdzieś przed siebie. Najbliżsi jednak patrzą i nasłuchują z uwagą. Po drugiej stronie naprzeciwko was stają oni, wasi rodzice. O ponad dwadzieścia, a może i trzydzieści lat już starsi. Z ich twarzy i oczu przebija zadziwienie, że tak szybko to zleciało. I jakieś głębokie odczucie przemijania, które być może starają się ukryć. Mają świadomość, że pewien rozdział się zamyka. W jednej chwili oglądają wszystkie swoje błędy i czują dumę z tego, co się udało. Chcieliby pochwycić niemożliwe, na chwilę powrócić do przeszłości i coś jeszcze nadrobić, naprawić. Wiedzą jednak, że teraz inicjatywa należy już do was. Bierzesz do ręki mikrofon. Koncentrujesz się wyłącznie na nich. I niczym snajper mierzysz w najczulsze miejsce. Twoje słowa są jak miecz, który ucina szemranie gadających głów. Dookoła zalega cisza tak wielka, że słyszysz bicie własnego serca. Patrzysz ojcu i matce w oczy, dobierasz słowa mocne i zarazem czułe. Widzisz, jak wdzięczność, która była w tobie, odbija się niczym echo na ich twarzach. I wiesz, że trafiłeś. I oni to wiedzą. Więź między wami nabiera nowego znaczenia, nowej treści i nowej formy. I wiesz, że teraz tak naprawdę możesz już odejść.